Znana prezenterka T V P rozpłakała się na wizji. Wspomniała o stracie dziecka. Dwa lata temu Aleksandra Grysz, znana prezenterka T V P, podzieliła się z fanami wyjątkowo bolesną informacją. W emocjonalnym poście na Instagramie przekazała, że straciła ciążę, żegnając swoją nienarodzoną córeczkę słowami, które poruszyły wielu internautów. Prezenterka pojawiła się piętnastego października w Pytaniu na śniadanie i wróciła pamięcią do tego tragicznego momentu. Naprawdę nie sądziłam, że to jeszcze tak bardzo we mnie siedzi, powiedziała Aleksandra Grysz. Aleksandra Grysz, prezenterka Pytania na śniadanie i licznych wydarzeń T V P, dwa lata temu zmierzyła się z bolesną stratą. W mediach społecznościowych opublikowała wzruszający wpis, w którym pożegnała swoją nienarodzoną córkę po utracie pierwszej ciąży. To był najtrudniejszy czas w naszym życiu, pełen bólu, strachu, łez, niezrozumienia, niewyobrażalnego cierpienia, ale nie tak chcemy cię zapamiętać, napisała Aleksandra Grysz w mediach społecznościowych. Aleksandra Grysz wspomniała stratę dziecka w Pytaniu na śniadanie. Podczas programu Pytanie na śniadanie Aleksandra Grysz zalała się łzami, wspominając zmarłą córeczkę. Nie przypuszczałam, że wciąż wywoła to we mnie tyle uczuć. To była moja pierwsza ciąża, straciłam ją dwa lata temu, w czwartym miesiącu, mówiła wzruszona. Okazało się, że jest to wada genetyczna i jest to tylko jeden procent szans, że nasza córeczka, którą nazywaliśmy Buba, że przeżyje. Rzeczywiście okazało się, że przyszedł ten dzień, kiedy to serduszko przestało bić, czułam to bardzo fizycznie i byłam pewna, że to się wydarzyło, zaczęła opowiadać dziennikarka. Intuicja niestety nie zawiodła Aleksandry Grysz. Byli wtedy moi rodzice i powiedziałam, to się wydarzyło. Kolejnego dnia poszliśmy do lekarza i okazało się, że faktycznie serduszko przestało bić. Musiałam poczekać kilka dni, aż będę mogła urodzić Bubcie. Nie sądziłam, że to tak we mnie jeszcze siedzi, bo ja byłam na terapii po tym wszystkim, żeby wejść z kolejną ciążę, dodała Aleksandra Grysz.
Aleksandra Grysz jest teraz mamą małego Tymka. Jestem bardzo szczęśliwą mamą naszego Tymka. Dziś ta strata dla mnie znaczy tyle, że ja jestem mamą dwójki dzieci, że Buba cały czas z nami jest. Zawsze jak jest księżyc widoczny w ciągu dnia, to jest taki nasz symbol, że nam macha, że jestem jedną z wielu kobiet, które są superbohaterkami, bo przeszły przez to i nie bały się zajść w kolejną ciążę, a nawet jeśli się bały, to to zrobiły, podsumowała.